Myślę, że bardzo udane spotkanie w naszym wykonaniu. Wywozimy tutaj z Bielska trzy zasłużone punkty. Na pewno nasza gra, szczególnie w pierwszej połowie, mogła się podobać i myślę, że to było to, do czego chcemy właśnie dążyć. Myślę, że to była widowiskowa gra, stwarzaliśmy bardzo wiele okazji i tak naprawdę zawiodła na tym etapie jedynie skuteczność, bo wydaje się, że to jest... Niektóre sytuacje były wręcz niewiarygodne, że ta piłka nie wpadła i być może dzięki temu druga część spotkania byłaby spokojniejsza, ale myślę, że tę drugą połowę spotkania też należy bardzo docenić, że zespół potrafił w takim trudnym momencie, gdy tracimy właśnie zawodnika, potrafił w dziesiątkę zewrzeć szyki i obronić się jakby do końca. Także bardzo się cieszymy z tych trzech punktów i patrzymy, co będzie dalej.
Witam serdecznie. Myślę, że tutaj muszę potwierdzić słowa trenera. W pierwszej połowie mieliśmy mnóstwo sytuacji. Przede wszystkim szwankowała skuteczność, którą mieliśmy w meczu z Ruchem Chorzów. Szkoda niewykorzystanych sytuacji, ale na szczęście można powiedzieć, że nie zemściło się to przeciwko nam. Wywozimy komplet punktów, po to tu przyjechaliśmy, żeby wygrać mecz i bardzo się z tego cieszymy. Na pewno w drugiej połowie zespół Podbeskidzia próbował atakować. No, może nie stwarzał sobie jakichś dogodnych sytuacji, ale przynajmniej próbowali i chwała im za to, ale no, cieszymy się przede wszystkim z tego, że nie straciliśmy.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania do reprezentantów drużyny gości?
Jeśli można, po tych dwóch zwycięstwach efektowym z Ruchem Chorzów i pewnym jednak z Podbeskidziem zasłużonym, czy Jagiellonia Białystok to już jest drużyna, która może być postrachem Ekstraklasy i czy już czujecie, że jesteście w takiej formie, że możecie walczyć o czołowe miejsca w lidze?
To znaczy, obraz gry Jagiellonii to oczywiście jest tam kilka meczów. Te dwa ostatnie widać, że zrobiliśmy właśnie krok jakościowy co do tej gry, że wreszcie właśnie coś jakby zaskoczyło, to do czego dążyliśmy i zawodnicy też to czują, bo tak naprawdę funkcjonują dobrze i czują się na boisku dobrze. No, my na pewno będziemy bardzo zachłanni i będziemy starali się po prostu kolejne mecze punktować.
Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Leszek Błażyński, Przegląd Sportowy. Mam pytanie, jak pan oceni tą drugą żółtą kartkę dla Łukasza i w konsekwencji czerwoną?
Wie pan, no, nie widziałem jeszcze żadnej powtórki, a tak naprawdę takie sytuacje należy ocenić z odległości zza linii boiska. Wydawało mi się, że to Ugo Ukah był faulowany.
Przegraliśmy mecz, tak naprawdę tylko to się liczy. Żadne tłumaczenia tutaj nie zmienią wyniku meczu. Jagiellonia, zwłaszcza w pierwszych minutach, w pierwszej połowie stworzyła sobie wiele sytuacji, z których mogła zdobyć bramkę. Szczęśliwie dla nas to się wszystko kończyło gdzieś na świetnych interwencjach naszego bramkarza Rybańskiego, bądź też na słupkach. Gdy wydawało się, że przetrwamy tą pierwszą połowę, tą nawałnicę, straciliśmy bramkę, której absolutnie powinniśmy uniknąć. Zabrakło niewiele, by tej bramki uniknąć. Sam strzał Dawida Plizgi był doskonały, ale wcześniejsze zagranie do Straussa i wycofana piłka, powinniśmy tą sytuację inaczej rozwiązać. Nie udało się. W drugiej połowie Jagiellonia, mając już wynik, cofnęła się troszeczkę, oddała nam jak gdyby pole, stworzyliśmy jak gdyby pozorną przewagę, częściej utrzymaliśmy się przy piłce, ale nie stwarzaliśmy sobie dobrych sytuacji do strzelenia bramki, liczyliśmy na stałe fragmenty gry. Kilka z nich było, ale nie przyniosły one niespodziewanego efektu. Nie zdobyliśmy bramki, to mnie bardzo martwi. To jest drugi mecz u siebie, gdzie nie zdobywamy bramki. Tak było z Lubinem, tak było też tutaj z Jagiellonią. Jedna bramka w tamtym meczu, jedna w tym. Mogło tych punktów być zdecydowanie więcej. Mamy nad czym pracować, szukamy różnych ustawień, szukamy różnych rozwiązań, ale nie przynoszą one efektów. Zawsze jest tak, że na końcu tych bramek nie potrafimy zdobyć. Najczęściej zdobywamy te bramki, strzelają ci, na których najmniej liczymy w ostatnim czasie, dlatego musimy ciężko pracować, stwarzać sobie więcej sytuacji i starać się wykorzystywać, żeby myśleć o tym, żeby spokojnie przetrwać tą zimę i myśleć o marszu w górę tabeli. Dziękuję.
Nie mi tu jest oceniać, jak grała drużyna. Mogę tylko tyle powiedzieć, że daliśmy z siebie wszystko, chcieliśmy grać jak najlepiej, sprostać Jagiellonii. Cóż, no, stworzyliśmy sobie kilka sytuacji w drugiej połowie, nie udało się strzelić. Będziemy pracować dalej na treningu, aby to szło w jak najlepszym kierunku i abyśmy z meczu na mecz grali coraz lepiej.
Mateusz, przed tygodniem 6-0 z Ruchem Chorzów, dzisiaj 1-0 z Podbeskidziem. Który z tych meczów bardziej cieszy, bo tutaj trzeba było jednak wywalczyć te punkty z Ruchem, przyszło to jednak troszeczkę łatwiej.
Oba cieszą. Rzeczywiście w spotkaniu z Ruchem mieliśmy praktycznie 100% skuteczność. Dzisiaj tych sytuacji nie udało się wykorzystywać tak, jakbyśmy chcieli, ale na pewno to, co najważniejsze, czyli zwycięstwo, odnieśliśmy i w dzisiejszym spotkaniu, i w meczu z Ruchem.
Jeżeli chodzi o początek obu tych spotkań, to były zupełnie różne, bo kiedy graliście z Ruchem, to Ruch ten początek na początku was zdominował. Dzisiaj tak na dobrą sprawę, gdybyście byli troszeczkę skuteczniejsi, to w przeciągu tych 15 minut ten wynik już mógłby być ustalony.
Rzeczywiście mieliśmy kilka dogodnych sytuacji od początku tego spotkania, narzuciliśmy swój rytm gry i tak naprawdę przeciwnik nie był w stanie nam się przeciwstawić. No, szkoda, że te bramki nie padły, ale to jedno skromne zwycięstwo cieszy.
Dawid, dzisiaj to po twojej bramce, twoja bramka zadecydowała, ale trzeba powiedzieć, że to było do trzech razy sztuka, bo wcześniej słupek, później się troszeczkę pomyliłeś, a za trzecim razem ta piłka już w końcu wylądowała w siatce.
No, zgadza się, fajnie, że to powiedzenie się sprawdziło, chociaż szkoda, że wcześniej wykorzystaliśmy sytuację, bo do przerwy mieliśmy dużo więcej tych sytuacji. Ja sam miałem dwie, jeszcze koledzy mieli sytuacje, ale koniec końców wygraliśmy bardzo, bardzo ciężki mecz.
Ta końcówka troszeczkę nerwowa na własną odpowiedzialność w zasadzie, bo ten mecz można było zakończyć już w pierwszych 15 minutach. Później jeszcze ta niefortunna czerwona kartka, druga żółta, w konsekwencji czerwona kartka Ugo. No i ta końcówka była nerwowa.
Była nerwowa, no ale mecz się nie wygrywa w 15 minut, tylko przez całe 90 minut trzeba grać konsekwentnie i myślę, że konsekwentnie w defensywie graliśmy, bramki nie straciliśmy, a to było jednak z założeń na ten mecz.
Co więcej, z którego meczu więcej doświadczeń wyniesiecie z tego ciężkiego dzisiaj 1-0, czy z tego 6-0 z Ruchem?
Myślę, że jednak z tego tutaj było dużo, dużo ciężej, z Ruchem na wszystko wychodziło, graliśmy, mimo że nie graliśmy dobrze w piłkę, ale byliśmy bardzo, bardzo skuteczni, a tutaj staraliśmy się w pierwszej połowie, myślę, że naprawdę fajnie graliśmy, fajnie dla oka, tylko brakowało tej skuteczności, ale wywieźliśmy, koniec końców wywieźliśmy 3 punkty stąd.
Ugo, drugi kolejny mecz z rzędu rozpoczynasz w wyjściowym składzie i trzeba przyznać, że twoja gra w twoim wykonaniu wygląda coraz lepiej. Bardzo dużo dzisiaj pewnych interwencji. Ta piłka nie mogła w żaden sposób cię ominąć, przecinałeś wiele, wiele prób podań, dośrodkowań graczy Górali.
No tak, jestem zadowolony, ciężko pracuję i teraz widzę efekty tej pracy, jestem zadowolony. Kolejny mecz 0 z tyłu, kolejny mecz, który strzelamy bramkę, kolejny wygrany mecz. Mam nadzieję, że tak dalej będziemy grać i po prostu zdobyć punktów, dobre wyników.
Czy ten Ugo, który jest teraz, to już jest ten Ugo prawdziwy, ten Ugo w najlepszej formie, czy jeszcze masz sobie coś do zarzucenia i chcesz jeszcze coś popracować, coś poprawić?
A oczywiście zawsze iść do przodu, chcę być lepszy, ale czuję się dobrze teraz. Zdobyłem ciężka praca, jest nowy trener, tego widać i jestem zadowolony. No.
Z wysokości trybun ciężko było ocenić tą niefortunną sytuację, w której otrzymałeś drugą żółtą kartkę. Tam był faul, dotknąłeś piłkę ręką. Jak to oceniasz?
A ja czułem się, że byłem faulowany, padłem na ziemię, nie wiem, nie czułem, że to taka piłka ręka, ale podobno tak było i tego sędzia widział, nie widział faulu i dostałem druga żółta. Trochę za szybko mi wydaje, ale to decyzja. Brawo dla chłopaki, że trzymali 15 minut beze mną w obronie. Trener też dobra, mądra decyzja, że reagował od razu, dał baran w tył. Obrona była solidna i 3 punkty. No, wszystko było robione prawidłowo. Jesteśmy zadowoleni dla kibiców, którzy tutaj nie byli, <laughs> ale wiemy, że zawsze są z nami. Mam nadzieję, że będzie taki atmosfera jakby ostatnio, bo bardzo mi się podobało.
Sponsorem JagaTV jest Barter SA, największy na Podlasiu importer i dystrybutor autogazu. Barter. Tankuj z nami.